Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski, mimo iż jest jednym z najlepszych napastników na świecie, wciąż nie zdołał strzelić bramki na Mistrzostwach Świata. Czy w tym roku zdoła przełamać złą passę? Dlaczego Lewandowski jest ofiarą decyzji taktycznych Czesława Michniewicza? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o problemach Arkadiusza Milika w Juventusie, Manchesterze United, który chce się pozbyć Harry'ego Maguire'a oraz o nietypowym dopingu w kadrze Meksyku. Dlaczego Chicharito nie pojedzie na Mistrzostwa Świata? Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dziękuję Wam również serdecznie za ostatnie zasięgi pod poprzednim materiałem. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest STS, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne 1560 zł. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od STS bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł, a także dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do 100 zł. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. W wywiadzie dla serwisu Meczyki Jacek Krzynówek powiedział, że Robert Lewandowski pada obecnie w kadrze ofiarą decyzji taktycznych Czesława Michniewicza, które zmniejszają kreatywność zespołu. Były reprezentant Polski argumentuje to statystykami za kadencji Czesława Michniewicza na 8 możliwych spotkań, w których Lewy zdobył zaledwie dwie bramki. Według niego gracz Barcelony ma problemy z powodu decyzji taktycznych selekcjonera. Mamy najlepszego napastnika na świecie, który ostatnio nie miał za wiele szans strzeleckich. Lewandowski jest ofiarą tego, co Michniewicz chce zrobić w reprezentacji. Robert jest wielką postacią. Widać jednak po statystykach, że pod wodzą obecnego selekcjonera ma mniej sytuacji niż za trenera Sousy. Kreowanie sytuacji obecnie jest na niższym poziomie. Wszyscy, którzy dobrze życzą reprezentacji, zdają sobie sprawę, że Lewy musi dochodzić do swoich sytuacji. Ponadto w wywiadzie Krzynówek zabrał także głos na temat powołań na Mistrzostwa Świata. Myślę, że Michniewicz pokazał, że idzie w kierunku, który sobie obrał. Jasne, że powinno jechać 26 najlepszych. Trener patrzy bardzo długofalowo. Jednym z przykładów takich zawodników jest Szymon Żurkowski, którego Michniewicz zna jeszcze z młodzieżówki. Pomimo że pomocnik nie gra dużo w tym sezonie, w przyszłości może się tej reprezentacji przydać i stanowić o jej sile, zwłaszcza w momencie, w którym wielu z graczy zbliża się do końca kariery.
Trzeba dać szansę tym młodym, żeby poczuli atmosferę i splendor, który wynika z gry w kadrze. Natomiast w pytaniu o obecność na liście Arkadiusza Jędrzejczyka, który do Kataru poleci kosztem Pawła Dawidowicza, zawodnik mistrza Niemiec z Wolfsburga z 2009 roku powiedział w następujący sposób. Nie tylko forma jest brana pod uwagę. Sukces w piłce nie polega tylko na tym, że ktoś jest w dobrej dyspozycji i może grać. Piłka nożna to gra zespołowa i tutaj każdy element jest bardzo ważny. Poza tym wydaje mi się, że selekcjoner jest przekonany, że Jędrzejczyk będzie mu bardziej przydatny. Przypomnijmy, że Polacy rozpoczną mundial 22 listopada od meczu z Meksykiem. Następnie zagramy z Arabią Saudyjską, a na sam koniec z Argentyną. A według Was zdołamy wyjść z grupy na mundialu w Katarze? Czy Robert Lewandowski strzeli bramkę na mundialu? Napiszcie w komentarzach. Arkadiusz Milik zdaniem wielu to drugi najlepszy napastnik zaraz po oczywiście Robercie Lewandowskim w polskiej kadrze. Miewał w swojej karierze różne zakręty i przeszkody, tak jak zerwanie wiązadeł krzyżowych albo spięcie się z właścicielem Napoli przed Euro w 2020 roku. Po wypożyczeniu i przenosinach Polaka do drużyny Marsylii wydawało się, że wszystko zmierza w dobrym kierunku. Milika nie dręczyły kontuzje, ponadto skorzystał z opcji wypożyczenia do Juventusu. Klub, w którym niegdyś grał Zbigniew Boniek oraz w którym dostępu do bramki broni obecnie kolega z reprezentacji Arka, Wojciech Szczęsny. Polski napastnik w sierpniu został wypożyczony z francuskiego Olympique Marsylia do drużyny Starej Damy. Początek reprezentanta Polski był udany, zdobył parę ważnych goli oraz wywalczył miejsce w podstawowym składzie u Massimiliano Allegriego. Według włoskiego Tuttosport władze Juventusu są coraz mniej zadowolone z gry Arkadiusza Milika. Ostatnio Milik ma problem ze zdobywaniem bramek w Serie A. Ostatniego gola zdobył początkiem października i już od 6 tygodni nie może przełamać tej passy w włoskiej lidze. W obecnym sezonie Arkadiusz Milik zdobył jedynie 3 bramki w Serie A i 2 w Lidze Mistrzów. Trzeba jasno powiedzieć, że to słaby wynik jak na napastnika, zwłaszcza dla tak zasłużonego klubu jak Juventus. Przypomnijmy jednak, że Arek bardzo często wchodził na mecz z ławki, także te statystyki są nieco przekłamane. Włoscy szefowie Juventusu zastanawiają się nad tym, czy jest sens zainwestować w transfer polskiego napastnika i wykupić go z Marsylii. Pomimo bardzo dobrego początku sezonu ostatni okres jest dla Polaka słabszy. Prawdopodobnie decyzja w sprawie przyszłości zawodnika zapadnie z początkiem roku w styczniu. Jeżeli Juventus chciałby ściągnąć napastnika, musiałby wyłożyć około 7 milionów euro plus 2 miliony euro w bonusach. Nadchodzący mundial może być szansą dla Milika, aby pokazać się z jak najlepszej strony i być może pokazać działaczom z Turynu, że sprowadzenie go na stałe może zaprocentować w przyszłości. A wy co sądzicie o Arkadiuszu Miliku? Czy jego forma strzelecka ulegnie poprawie oraz czy wywalczy transfer do drużyny z Turynu? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach.
Nieciekawie wygląda także sytuacja Harry'ego Maguire'a w Manchesterze United. Ściągnięcie obrońcy z Leicester City do Manchesteru United miało znacząco pomóc w odrodzeniu się dawnej potęgi, jaką z pewnością była drużyna z Manchesteru. Pomimo dobrego początku z każdym kolejnym sezonem Maguire staje się bardziej postacią z memów, aniżeli stabilnym defensorem. W międzyczasie obrońca uczestniczył w drużynie Anglików w Mistrzostwach Świata w 2018 roku w Rosji. Zdobył brąz w Lidze Narodów w sezonie 2018-2019 oraz został wicemistrzem Europy w 2021 roku. Według doniesień angielskiego The Guardian, ekipa Czerwonych Diabłów może być skłonna do sprzedania angielskiego obrońcy po zakończeniu obecnego sezonu. Erik ten Hag docenia wieloletnie doświadczenie reprezentanta Anglii na środku obrony oraz profesjonalne podejście w prowadzeniu się w karierze zawodnika. Mimo to holenderski szkoleniowiec jest świadomy, że Maguire'a ograniczają braki szybkościowe. Jakby nie patrzeć, jest to bardzo ważny element w obecnym futbolu. Ponadto wydane przez United rekordowe 87 milionów euro w 2019 roku na obrońcę oraz wysoka tygodniówka rzędu 190 tysięcy funtów jedynie pokazuje dodatkowo, że to za dużo jak na potencjał umiejętności tego zawodnika. Latem zobaczymy, czy Maguire będzie skłonny zejść z tak wysokiej pensji, aby być może znaleźć nowego pracodawcę. Zapewne środki z tej transakcji będą przeznaczone pod kolejne wzmocnienia klubu. Możliwe jest także, że 48-krotny reprezentant Anglii po tegorocznym mundialu wróci do Manchesteru w lepszej formie oraz, kto wie, być może przekona Erika ten Haga do siebie. A wy co uważacie, czy obecność Maguire'a w Manchesterze United ma jeszcze sens? To w jakim klubie chcielibyście go zobaczyć? Napiszcie w komentarzach. A teraz bardzo ciekawy temat. Wskutek afery obyczajowej Meksyk nie zabierze do Kataru Chicharito. 16 listopada nasz grupowy rywal na mundialu Meksyk zmierzy się w meczu towarzyskim ze Szwecją. Już wiadomo, że w spotkaniu tym nie wystąpi Javier Hernandez, napastnik grający na co dzień w Stanach Zjednoczonych. W bieżącym sezonie w 32 spotkaniach Meksykanin zdobył aż 18 goli. Gdyby Hernandez otrzymał bilet do Kataru, byłyby to dla niego trzecie Mistrzostwa Świata w karierze. Brał udział w zmaganiach Meksyku w RPA w 2010 roku oraz 4 lata później w Brazylii. Byłoby to piękne zakończenie kariery reprezentacyjnej zawodnika. Pomógł swojej reprezentacji zdobyć złoty puchar CONCACAF w 2021 roku w USA, pokonując gospodarzy w finale. 34-letni strzelec już od jakiegoś czasu nie był powoływany na zgrupowania kadry Meksyku. Do tej pory tłumaczone to było względami dyscyplinarnymi. Jak podaje znany meksykański komentator José Ramón Fernández, selekcjoner Gerard Martino nie powołał gracza, gdyż w 2019 roku Chicharito korzystał z usług pań lekkich obyczajów, co miało dodatkowo zbulwersować kolegów z szatni oraz przyczynić się do tłumaczeń kadrowiczów przed ich żonami, które podejrzewały, że są zdradzane.
Javier Chicharito nie przeprosił za zaistniałą sytuację, ponadto zaprzeczył, że miała ona w ogóle miejsce. Dopiero 22 listopada zobaczymy, czy tak naprawdę brak Chicharito okaże się dla Meksyku osłabieniem albo może w pewnym stopniu wzmocnieniem. Ja uważam, że pomimo braku napastnika i tak nie będzie to dla reprezentacji Czesława Michniewicza łatwe starcie, ale kto wie, póki piłka w grze, wszystko jest możliwe. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!